Malwina Komarnicka, witam Państwa w środę, 24 września i zapraszam na serwis informacyjny. A dziś w serwisie skąd wziąć pieniądze na wyborcze projekty oraz mistrz w Legnicy. Remont teatru letniego, budowa obwodnicy miejskiej czy termomodernizacja obiektów to tylko niektóre wyborcze projekty Jarosława Rabczenki, kandydata na prezydenta. Mieszkańcom Legnicy te pomysły się podobają, wszyscy jednak pytają, skąd wziąć na nie pieniądze. Jarosław Rabczenko zapewnia, że na takie projekty jak modernizacja obiektów, uzbrojenie terenów inwestycyjnych czy zagospodarowanie teatru letniego znajdą się pieniądze.
Ja ciągle pokazuję i chciałem to jeszcze raz jednoznacznie potwierdzić, że jesteśmy w bardzo dobrym momencie, jeżeli mówimy o pieniądzach. W momencie bardzo dobrym dlatego, ponieważ za moment będą uruchomione środki w ramach regionalnego programu operacyjnego. To jest ponad 2 miliardy dla Dolnego Śląska, które pozwolą sfinansować między innymi bardzo wiele samorządowych inwestycji.
Kandydat na prezydenta przez wiele lat prowadził zespół, który pomagał gminom, powiatom i samorządom pozyskiwać unijne pieniądze. Przykładem może być współpraca z legnickim powiatem. Dzięki środkom z Unii udało się zmienić wygląd budynku starostwa powiatowego. Na ten cel udało się pozyskać około 1 000 000 euro.
Termomodernizacja, wymiana okien, estetyka tego budynku. Nie byłoby powiat legnicki stać na tak dużą inwestycję, gdyby nie te pieniądze zewnętrzne. Z Arlegiem współpracowaliśmy jeszcze przy jednej inwestycji dosyć istotnej, mianowicie droga 2184D, taka ona ma nazwę, między Jaworem a Prochowicami. Tam z Regionalnego Programu Operacyjnego na lata 2007-13 wspólnie z Arlegiem. Arleg także pisał wniosek aplikacyjny i także zakończyło się to sukcesem, dofinansowanie około 2,5 miliona.
Jarosław Rabczenko zapewnia, że pieniądze z Unii znajdą się również na rewitalizację podwórek i inwestycje w szkołach i przedszkolach.
To jest bardzo ważne, ponieważ te wszystkie inwestycje, gdy będziemy finansować przy wsparciu europejskich pieniędzy, przede wszystkim nie będą obciążały legnickiego podatnika, a po drugie oczywiście pozwalają też na znacznie większy rozmach niż wtedy, gdybyśmy to realizowali tylko i wyłącznie przy wsparciu pieniędzy budżetowych.
My jako, znaczy ja, Jarek Rabczenko, mamy potężne doświadczenie w pozyskiwaniu tych funduszy i myślę, że to powinno praktycznie uciąć wszelkie spekulacje osób, które mówią, że na to nie ma pieniędzy, na to nie można zdobyć pieniędzy. Można i my pokazaliśmy, że faktycznie jest to bardzo realne.
Kandydat na prezydenta ma nadzieję, że swoje doświadczenie w pozyskiwaniu unijnych pieniędzy wykorzysta również w ratuszu.
Na początku stycznia 2013 roku w Legnicy ze swoją ekipą gościł Władysław Pasikowski. To w naszym mieście powstały kluczowe sceny filmu o Ryszardzie Kuklińskim. Przypomnijmy, że to naszym dziennikarzom jako jedynym udało się wówczas wejść na teren huty i przyglądać się pracy reżysera. Reżysera, jak się okazało, nagrodzonego na festiwalu w Gdyni.
Rosyjscy i polscy aktorzy, statyści i kilkadziesiąt osób z ekipy filmowej. Hala Legnickiej Huty zmieniła się na kilkanaście godzin w plan zdjęciowy. Filmowcy nie mieli wątpliwości, że to miejsce będzie wyjątkowe i najwierniej odda klimat moskiewskiego zakładu z lat 60.
Przede wszystkim zauroczyło nas i ujęło to malownicze miejsce. Ja wiem, że dla niektórych może to brzmieć dziwnie, ponieważ są tu ciężkie warunki pracy i fabryczne, hutnicze, nie fabryczne. Natomiast dla nas jest to bardzo malownicza sceneria, która podbuduje akcję i scenę, która tutaj się ma wydarzyć.
Wjeżdżają oficerowie, wyprowadzają pana, który nie współpracował z wywiadem radzieckim.
Hutnicy śmiało mogą powiedzieć, że mają swój udział w sukcesie filmu. Film widzieli i dobrze pamiętają dzień zdjęciowy.
Przygotowań było bardzo dużo. Był to styczeń, pogoda nie najciekawsza, ale emocje związane z produkcją Jacka Stronga, z możliwością obserwacji i z możliwością pomocy Pasikowskiemu i jego ludziom, to naprawdę rozgrzewało serca hutników, a później oglądnięcie tego dzieła i no cóż, przeżywanie jakby wtórnie, bo hutnicy wiedzą, jak to wyglądało od środka, zobaczyli, jak wygląda na ekranie.
A Władysław Pasikowski podczas festiwalu w Gdyni otrzymał nagrodę dla najlepszego reżysera.
Może niektórym wydawało się, że tej huty naszej legnickiej kochanej jest za mało, ale przecież huta trwa, huta będzie produkować i huta będzie mogła służyć za plany do kolejnych filmów kręconych przez reżyserów, zarówno w Legnicy, no jak i tutaj, na terenie Legnicy, na której znajduje się Huta Miedzi Legnica.
Oprócz huty zdjęcia w Legnicy robiono także na Nowym Świecie. Skrzyżowanie ulic miało imitować berliński Checkpoint Charlie z 1981 roku.
O tym, że legnickie podwórka pozostawiają wiele do życzenia, nie trzeba nikogo informować. To, że są takie miejsca, gdzie nie inwestowano w zasadzie od zakończenia wojny, też nikogo przekonywać nie trzeba. Jednak to, że podwórko zaczyna tonąć w śmieciach, to prawdziwy skandal, alarmuje nas jedna z mieszkanek.
Kamienica przy kardynała Bolesława Kominka. Wystarczy wejść w podwórze jednej z kamienic, aby zobaczyć, co tam się dzieje. Niestety widok jest przykry. Trawa, kontenery, a wokół mnóstwo śmieci. Czego tutaj nie ma. Mieszkaniec, który do nas zadzwonił, zapewnił nas, że taki śmietnik jest tutaj od dobrych kilku tygodni i nikt tym się nie interesuje. Kamienicą zarządza wspólnota, a śmieci, jak wiadomo, wywozi miejska spółka Legnickie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej. W razie nieporządku powinni interweniować strażnicy miejscy. W imieniu mieszkańców prosimy o zainteresowanie się sprawą. Kamienica przy Bolesława Kominka 20.
29-letni mieszkaniec Lubina został aresztowany i stanie przed sądem za stalking. Lubinianin po odejściu swojej partnerki nękał ją przez kilka miesięcy. Mężczyzna śledził kobietę, wysyłał jej wulgarne SMS-y, nękał również jej córkę i ojca. Poza tym uszkodził drzwi jej mieszkania, spalił domofon i rzucał jajkami w jej okna. Nie odbyło się również bez gróźb. Ponadto okazało się, że 29-latek znęcał się również nad swoją matką. Teraz sprawcy grozi kara pozbawienia wolności od 3 miesięcy do 5 lat. Do spotkania 1/16 Pucharu Polski z drużyną Miedzi Legnica przygotowuje się mistrz kraju, warszawska Legia. Stołeczni zawodnicy przed spotkaniem odbywali zajęcia w klubie Condicione.
Zawodnicy Legii w ostatnim meczu Ekstraklasy pokonali Wisłę Kraków 3-0. W następnej kolejce podejmą Lecha Poznań. Mimo trudnego kalendarza spotkań nie odpuszczają pucharowego pojedynku z Miedzią.
Będziemy grać na 100%, bo w każdym meczu dajemy siebie wszystko, tylko że w zależności od tego, jak się mecz ułoży i potem to może na samym boisku wyglądać inaczej, ale od samego początku staramy się dać siebie wszystko, jak najszybciej ułożyć losy spotkania w naszą korzyść. A wszyscy wiemy, nie tylko w Polsce, w każdej lidze, szczególnie te pierwsze rundy Puchara zawsze są jakieś niespodzianki i nie chcemy pozwolić, także traktujemy naprawdę ten mecz bardzo poważnie.
Sztab szkoleniowy Legii rozpracował już drużynę Stawowego. Oprócz tego piłkarze z Warszawy znają kilku legnickich zawodników.
W Legnicy gra kilku zawodników, którzy mają przeszłość ekstraklasową, więc jest kilku, chyba najbardziej takim znanym jest Wojtek Łobodziński, przeciwko któremu nieraz miałem okazję grać i na pewno nie będzie to łatwy mecz. My Pucharu nie lekceważymy, chcemy go zdobyć w tym roku i wiemy, że pierwszy krok w tym kierunku to właśnie wygranie tego meczu.
Nie tylko chodzi tutaj o Miedź Legnicę, to po prostu w każdym meczu dopiero jak się kończy ten mecz poprzedni, zaczynamy myśleć o kolejnym przeciwniku, także prawie wczoraj mieliśmy taką odprawę na temat Miedź Legnicy, już wiemy wszystko, co powinniśmy i dzisiaj przyszliśmy tutaj, żeby awansować.
Podopieczni Henninga Berga przed spotkaniem z Miedzią odbywali lekki rozruch. Pucharowe spotkanie na stadionie przy Orła Białego rozpocznie się o 17:45.
Grzegorz Woźnik i Bartosz Sydor jadący Oplem Astrą zajęli piąte miejsce podczas rajdu w czeskim Humpolcu. Była to ostatnia runda czesko-morawskiego pucharu.
Na starcie rajdu stanęło ponad 100 załóg, z czego 20 w klasie A3, w której rywalizują legniczanie. Na kierowców czekało 8 odcinków specjalnych o długości 80 km.
Trasa była piekielnie szybka, a niestety nasz samochód nie dysponuje najwyższą mocą i w tym wypadku byliśmy trochę na straconej pozycji. Mieliśmy nadzieję, że spadnie deszcz, bo takie były prognozy, no i na szczęście w połowie rajdu spadł wymarzony deszcz, że tak powiem. No i gdy już było mokro, no to zaczęliśmy mocno odrabiać do konkurencji, no niestety.
Niestety deszcz spadł zbyt późno. Ostatecznie załoga przyjechała na piątym miejscu. Do czwartej lokaty zabrakło im 5 sekund, a do trzeciej 8. To był ostatni rajd przed zimową przerwą.
No niestety, no ten sezon jest najbardziej nieudany ze wszystkich poprzednich, gdyż no, złożyło się na to kilka spraw. Jeden bardzo groźny wypadek, który po prostu zdemolował tak samochód po moim błędzie, że była gruntowna odbudowa, więc nie mogliśmy występować też w następnym rajdzie. Później na następnym rajdzie awaria silnika, która też nas wyeliminowała na dwie rundy, także no niestety zdobycz punktowa jest niewielka.
5 października rajdowców będzie można oglądać jeszcze na legnickim lotnisku.
Pan Franciszek miał zamiar przebiec ze swoim przyjacielem 3,5 tysiąca kilometrów wokół Polski. W ten sposób chciał zwrócić uwagę na problemy zwierząt. Niestety, z braku pieniędzy nie będzie mógł wystartować w tym roku.
Pan Franciszek chce przebiec 3,5 tysiąca kilometrów w 2 miesiące. Bieg chciał rozpocząć jeszcze w tym roku.
On się miał odbyć w tym roku. No w tym roku się nie odbył, dlatego że zabrakło funduszy, nie było wózka i to było główną przyczyną, bo forma... Aha, i nie było jeszcze pieska, bo piesek dopiero jest od roku ubiegłego, czerwca ubiegłego roku. No i to treningi jeszcze z pieskiem trzeba było przeprowadzić.
Liczy się każda pomoc, za dotychczasową serdecznie dziękuję, a w działaniu wspiera go już wiele osób.
Dziękujemy szkołom podstawowym. Niektóre żeśmy szkoły odwiedzili, te, które tam powiedzmy jakoś były na naszej drodze. I dość dużo szkół przystąpiło do akcji wspierania biegu pana Franka. Zadeklarowały się, że będą zbierać, uczniowie będą zbierać nakrętki po napojach i puszki aluminiowe i część z tych pieniędzy będzie przeznaczona na właśnie przyszłoroczny bieg dookoła Polski. Chcielibyśmy również podziękować szkole numer 1, która znalazła miejsce na wózek pana Franka. Będzie mógł wózek spokojnie w porządnych warunkach przezimować.
Klub sportowy propagujący takie działania. Chętnie włączyliśmy się w tą akcję. Jesteśmy w stanie, no klub nie dysponuje jakimś tam dużym budżetem, ale skromnymi jakimiś tam funduszami. No i jesteśmy w stanie pomóc, czy to troszeczkę finansowo, czy swoją osobowość prawną użyczyć tutaj nieformalnej grupie, żeby ewentualnych sponsorów, czy jakichś darczyńców, żeby wszystko było formalnie że tak powiem, zrobiona.
Pan Franciszek dziennie chce przebiec około 60 km. Potrzebna mu jest jeszcze pomoc logistyczna w całej akcji, a wszystko w celu pomocy zwierzętom.
Jechałem dookoła Polski, to już chyba mówiłem raz, ale będę się powtarzał, bo to jest jednak przykre trochę. Jak jechałem dookoła Polski, to piesek na wschodzie gdzieś Polski był w rowie piesek, ktoś go wyrzucił. No ja jechałem, on wychodził, ładny piesek kędzierzawy tego, ale no. Nie mogłem go wziąć, no. Musiałem go zostawić. <clears throat> Przyjechałem do domu, już po tym i mówię do żony, że chyba zrobię za parę lat bieg z psem.
Pan Franciszek już zrobił wiele, aby pokazać, że zwierzęta też mają swoje prawa. Sam bieg ma wymiar symboliczny, a fundusze, jakie uda się zdobyć dzięki tej akcji, przekazane będą na schronisko dla zwierząt.
Tą informacją kończymy dzisiejszy serwis informacyjny. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.